Gość Radia Łódź. Zaprasza Dorota Matyjasik.
Dzień dobry, w studiu witam Grzegorza Nitę, wicedyrektora Łódzkich Inwestycji. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry, pani redaktor, dzień dobry państwu.
Przypomnę, że wcześniej był pan dyrektorem na przykład Zarządu Dróg i Transportu, Inwestycji Miejskich i tak dalej. To już zostawmy. Będzie pan kierował niedługo spółką Inwestycje Miejskie.
To znaczy, no nie całą spółką, tylko częścią realizacyjną tej spółki. W najbliższym czasie nastąpi zmiana organizacyjna, ponieważ były też zmiany, od dzisiaj właściwie są zmiany w zarządzie spółki w związku z objęciem funkcji wiceprezydenta przez obecnego, dotychczasowego prezesa, tak?
Tomasza Piotrowskiego.
Natomiast no, moja rola będzie polegała na kierowaniu realizacją inwestycji drogowych i nie tylko, tak? Infrastrukturalnych, generalnie prowadzonych przez spółkę.
Miasto postanowiło przeorganizować kilka swoich spółek, to Zarząd Dróg i Transportu, Zarząd Inwestycji Miejskich, Wydział Gospodarki Komunalnej oraz Zarząd Lokali Miejskich i skupić inwestycje właśnie w tej jednej spółce. Czy to dobry pomysł?
No myślę, że tak, bo no zresztą idea, która przyświecała powołaniu Zarządu Inwestycji Miejskich w roku 2016, którą to proces też prowadziłem, była taka, żeby te inwestycje były skupione w jednym miejscu. W tej chwili ta sytuacja wygląda tak, że trochę to jest rozczłonkowane. No i no, generalnie lepiej realizuje się inwestycje, jeżeli one są skupione w jednym miejscu. Decyzyjność jest wtedy większa i na pewno te inwestycje można wtedy poprowadzić sprawniej.
Wiceprezydent Piotrowski powiedział, że ma nadzieję, że ta zmiana spowoduje to, iż mieszkańcy będą się mniej wkurzać na prowadzone w Łodzi inwestycje.
No oczywiście to jest jak gdyby główne założenie, żeby te inwestycje realizować W bardziej skoordynowany sposób i no w takim trybie, żeby też powodować jak najmniejsze utrudnienia dla mieszkańców. Oczywiście nie będzie to łatwe, bo czeka nas sporo dużych inwestycji jeszcze w mieście, drogowo-tramwajowych. Przede wszystkim wiemy, ile odcinków torowisk jeszcze mamy albo nieczynnych, albo w bardzo złym stanie i one wszystkie praktycznie w obecnej perspektywie unijnej będą podlegały przebudowie, więc na pewno nie unikniemy utrudnień, ale będziemy starali się to robić tak, żeby one były jak najmniej uciążliwe dla mieszkańców. No i w zasadzie tyle w tym temacie.
Przez kilka lat obserwował pan ten proces inwestycyjny w Łodzi i co pan sobie myślał wtedy, tak patrząc z zewnątrz?
No, myślę, że pewne oczywiście niedociągnięcia były. Zawsze można wszystko zrobić lepiej. Nie chcę tutaj potępiać w czambuł <laughs> osób, które nadzorowały te inwestycje, bo to znaczy to są różne kwestie, tak?
Ale pomyślał pan sobie, ja bym to zrobił sprawniej, szybciej.
Bo uwarunkowania są takie, że ta powiedzmy realizacja inwestycji, sposób i tak dalej nie jest zależny tylko i wyłącznie od inwestora, od miasta czy od innego zamawiającego, tak? Tutaj dużą rolę też odgrywa to, jakie firmy to realizują, tak? Jaki mają potencjał.
A co się na tym rynku, panie dyrektorze, dzieje?
No, to znaczy, jeżeli chodzi o rynek łódzki tutaj, no to z mojej wiedzy nie jest dobrze zbytnio. Jeżeli chodzi szczególnie o możliwość, o potencjał łódzkich firm do realizacji inwestycji dużych, powyżej kilkadziesiąt i więcej milionów złotych, tak? No, mamy przykład chociażby obecnie realizowanej ulicy Przybyszewskiego na odcinku od Grabowej do Rydza Śmigłego, gdzie są duże problemy z wykonawcą, z tego co wiem, tak.
Te wiadukty na Przybyszewskiego to już nie wiem nawet, który termin jest przekroczony.
No,
I pana zdaniem to są przyczyny zewnętrzne?
to są przyczyny z mojej wiedzy, jaką ja posiadam, to bardziej są to przyczyny zewnętrzne, czyli po drugiej stronie, po stronie wykonawczej. Oczywiście nie tylko. Nie tylko, ale w jakiejś mierze na pewno. I tutaj no niestety nie wszystko jest zależne też od inwestora, tak? Także oczywiście ta współpraca pomiędzy jedną i drugą stroną jest tutaj istotna, jest ważna, żeby ta współpraca była na zasadach partnerskich i żeby ta współpraca się dobrze układała i żeby były zarówno po jednej, jak i po drugiej stronie podejmowane szybko i dobrze decyzje, właściwe decyzje.
A co się stało pana zdaniem, że teraz te największe firmy mają problemy?
No to już jest...
Te, które realizowały zadania na kilkadziesiąt milionów co najmniej.
No to są różne tutaj uwarunkowania, tak? Kilka firm, powiedzmy, no przykład chociażby z tego też, co wiem, jeżeli chodzi o ostatnie lata i rewitalizacja dróg tu w centrum miasta, tak? Jedna z firm, która wygrała najwięcej kontraktów, upadła. Najpierw brała te kontrakty za stosunkowo niskie ceny, później nie była w stanie ich realizować, w konsekwencji ogłosiła upadłość. Część tych inwestycji musiała być ponowne przetargi rozpisywane, kończone przez inne firmy. I to miało też wpływ i na termin realizacji, no, powodowało przedłużenia i to znaczne, tak? Inna firma, duża, łódzka, od kilku lat ma duże problemy finansowe, tak?
Też wpadła jakieś problemy finansowe.
I kiedyś to była wiodąca firma, nie będę tu wymieniał nazwy tej firmy, i która bardzo dużo w Łodzi realizowała kontraktów infrastrukturalnych i bardzo sprawnie. W tej chwili jest z tym problem.
Ale zapytam jeszcze o ten przetarg. Jeżeli firma nabrała dużo kontraktów i następnie upadła, czy nikt nie sprawdzał jej sytuacji finansowej?
To znaczy te dokumenty, z tego co wiem, to które były przedstawiane na przetargu, no to były weryfikowane, tak?
Powinien.
I nie było podstaw tutaj do wykluczeń tej firmy, tak? Nie było.
To pytanie, czy będzie miał pan kim realizować te różne inwestycje?
Tak, no przecież teraz też te inwestycje są w trakcie i no nie tylko łódzkie firmy, nie tylko łódzkie firmy te kontrakty realizują, tak.
Ale to trakcie to jest chyba słowo kluczowe.
Zresztą w tej chwili w spółce już od roku czasu, ponad roku czasu realizujemy mniejsze zadania drogowe. Na razie takie na poziomie kilku milionów złotych jedno zadanie. I nie mam żadnych problemów tutaj, jeżeli chodzi o terminy, o koordynację i tak dalej.
A wie pan, jak skończyć te wiadukty? Żeby...
Na Przybyszewskiego? No one już niedługo będą skończone. Teraz to już jest z górki.
Końcówka? A które, panie dyrektorze, inwestycje będą rozpoczynane niedługo, jak pan mówi, będzie ich całe mnóstwo?
To znaczy w tej chwili jest ogłoszony przetarg jeszcze przez Zarząd Inwestycji Miejskich na zadania tramwajowe, które przeszły z poprzedniej perspektywy, nie zostały zrealizowane w poprzedniej ze względu na braki finansowe. I to jest budowa nowego odcinka linii tramwajowej w ulicy Broniewskiego od Rzgowskiej do Rydza Śmigłego, przebudowa układu drogowo-torowego w Kilińskiego od Broniewskiego do Śląskiej i tak samo w ulicy Rzgowskiej od Dąbrowskiego do Broniewskiego. To będzie w najbliższym czasie.
A czy my zauważymy tę większą sprawność, że tak powiem, i kiedy?
No, Znaczy tą sprawność, powiedzmy, większą będzie można, myślę, zauważyć wtedy, jak te inwestycje się rozpoczną. A te inwestycje są planowane, ta, o której mówiłem, no to myślę, że ona rozpocznie się na wiosnę przyszłego roku.
Prośba jeszcze od słuchacza, by o coś pana zapytać. Panie dyrektorze, władze miasta panu zaufały, pan odbył karę, był pan po wyroku. Czy coś słuchaczom chciałby pan powiedzieć?
No, ja mogę tylko tutaj władzom miasta podziękować za powtórne powierzenie mi takiego zadania. Natomiast do tamtej sprawy nie chciałbym wracać, nie chciałbym tego komentować.
Grzegorz Nita, jeszcze wicedyrektor Łódzkich Inwestycji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.